Ale walnął pięknie. Ale jak? Ładna ryba. Ale jak wystartował, widziałem, wiesz?
Tak?
Tak.
A widzisz, pomimo tego, że ja tam stałem.
Ale piękny jest, ty.
To tak jak O, ładny. No co? Ło, ta tamte.
Na tance, no. Ale jest.
O.
Ale locha, ty.
No.
Jest rekord kolejny, na pewno.
No, a widzisz? Na tamte.
Ale widziałem, jak wystartował do niej, jak rakieta poszedł, no.
Tak? I co, na ciężko miałeś?
Nie, bardzo leciutko.
A, to zobaczymy. No widzisz, no białą.
Tak, na biało.
Dobra,
Tak. Ale kloc.
no, to tak. To będzie kloc. Ach. Ech. Ciągaj miarę. No widzisz, mówię, że nieraz tak kurde na, na tamta, inny, może inny kolor i tak dalej.
Dobra.
O kur... O, wkładaj.
Pięćdziesiąt
Siedem, poczekaj. A weź, do, a weź do, do drugą płetwę.
siedem. A to już po skosie będzie, to już naciągnie.
pięćdziesiąt siedem.
Pięćdziesiąt,
Tak, dlatego mówię pięćdziesiąt siedem, bo tak.
pięćdziesiąt sześć. Tak?
Czekaj.
Pięćdziesiąt siedem.
pięćdziesiąt siedem, dobra.
Ojej, dobra.
Wiesz co, ja ci na razie go wrzucę do tego, do podbieraka. A co ty będziesz, żeby się